Witajcie kochani w kolejnym materiale Święta tuż, tuż, a ja przychodzę do Was z kolejnym haulem mangowym. Tym razem będzie to haul używanych mang z Mangoteki. Postanowiłam połączyć dwie paczki ze sobą, by była większa różnorodność. O dziwo, wyszedł mi całkiem straszny haul. Mam nadzieję, że mimo to się nie wystraszycie i będziecie towarzyszyć mi do samego końca. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do materiału. Żeby nie było monotonnie i króciutko, postanowiłam połączyć dwie paczki z Mangoteki, żeby była większa różnorodność. I o dziwo, jak tak przyjrzałam się tytułom, to mamy takie dość mroczne klimaty dzisiaj. No ale zaczniemy może od pierwszego tytułu. Jakimś trafem udało mi się kupić cały komplecik 7 tomów, a mowa o Starving Anonymous. Każdy tomik ma w innym kolorze okładkę. Tutaj mamy różową, też jest inna postać. Wzięłam ten tytuł tak troszkę na ślepo. Zobaczyłam, że po prostu jest 7 tomów, komplet. Okej, no to głupio by było nie skorzystać, skoro jest za dobrą cenę i do tego wszystkie tomiki. Jakiś czas temu przejrzałam tak pobieżnie pierwszy tomik, żeby wiedzieć w ogóle, o czym mam wam opowiedzieć. I historia opowiada o tym chłopaku, który raz wraz z kolegą wracał ze szkoły i no cóż, został porwany. Trafił w nieznane sobie miejsce, był otoczony przez różnych rozmiarów mężczyzn, którzy tylko siedzieli i pili coś z rurki. W ogóle nie zwracali na nic uwagi, jakby żyli we własnym świecie. Przerażony chłopak nie wiedział, co się dzieje, co tu robi. I gdy już miał sprawdzić, czym jest ta rurka i co w niej jest, to jakby ochronił go przed tym inny młody chłopak, mówiąc, że jeżeli tylko to zrobi, no to stanie się takim bezmyślnym bydłem, który tylko siedzi i się tuczy. Bo według tłumaczeń chłopaka trafił on wraz z nim i jego kolegą na farmę ludzi. I właśnie w tym miejscu, gdzie byli, to trafiali mężczyźni, żeby się utuczyć. No cóż, chłopak oczywiście pragnie znaleźć drogę wyjścia, uciec stamtąd, ale to nie jest takie proste, bo okazuje się, że jego wybawiciele nie do końca też są jakby trochę normalni. Nie wszystkie klepki w głowie są dobrze poukładane, więc nie wie, czy powinien z nimi iść. Z drugiej strony też nie ma wyjścia. I razem starają się odkryć, co to za miejsce, kto tym prowadzi i po co. A im dalej idą w las, tym jest mroczniej. Tak seria naprawdę porusza takie dość nieprzyjemne klimaty, nieprzyjemne tematy i nie dziwię się, że ktoś zechciał to sprzedać po lekturze. Podejrzewam, że w moim przypadku może być podobnie. Ogólnie do zakupu skusił mnie fakt motywu ucieczki, tak, i trybu przetrwania, bo właśnie chłopak został porwany, no to byłam ciekawa, co się z nim stanie i jak się stamtąd wydostanie. To jest taki główny jakby mój powód przeczytania tej serii. I ze względu na tematykę ta seria pewnie jeszcze długo zostanie ze mną, gdzieś tam z tyłu głowy. I wątpię, żebym kiedykolwiek do niej wróciła, patrząc po pierwszym tomie. No, póki co to po prostu pokażę Wam pierwsze strony, żebyście mogli zobaczyć kreskę, gdzie jeszcze jest w miarę normalnie. No, jeżeli lubicie takie mroczne, pokręcone historie, to jest to seria jak najbardziej dla Was. Seria ma tylko 7 tomików, jest od Waneko, więc też nie jest jakaś mega droga. To nie, pod tym kątem mogę polecić. Kolejna seria, tym razem od Kotori, Death Sweeper, taki trochę wybiórcze tomiki 4 i 5. Jakiś czas temu po prostu się zgapiłam i na Mangotece były tomiki chyba od pierwszego do piątego, ale zanim się obejrzałam, to już ktoś inny kupił całość. Po jakimś czasie pojawiło się kolejny raz tomiki, tym razem tylko czwarty i piąty, więc muszę poczekać, aż się trafią od pierwszego do trzeciego i seria jest zakończona na tych 5 tomach. Na początku myślałam, że to seria opowiadająca o osobach, które zajmują się osobami zmarłymi i przygotowują je do pogrzebu. Jednak nie, tutaj mamy miejsce z osobami, które pracują na miejscu, gdzie sprzątają mieszkania i ogólnie miejsca, gdzie te osoby zmarły lub popełniły samobójstwo. Jeżeli ktoś by chciał Coś więcej się dowiedzieć o tego typu motywie, no to na Netflixie jest koreańska drama. Gdzieś tu jak będę pamiętała, to wrzucę Wam tytuł. Ogólnie ojciec z synem prowadzą właśnie takie usługi sprzątania miejsc po osobach zmarłych. Potem coś się tam wydarza, chłopakowi się odwraca trochę życie do góry nogami. Jakby tego było mało, to chłopak ma, nie pamiętam, zespół Downa, czy chłopak chyba miał autyzm jednak. No ogólnie to jest właśnie o jego perypetiach, co go tam spotkało i jak sobie radzi w życiu i w tej nowej pracy tak naprawdę. A tutaj jednak zobaczymy może jakąś kreskę. Śliczna pierwsza strona, nie powiedziałabym. Takie może jakieś pierwsze, bo to już przedostatni tom. To jest dość króciutka seria pięciotomikowa, ale kolejna taka z dość mrocznym tematem. No ale zobaczymy. Raczej nie powinna być tak nieprzyjemna jak Starving. Kolejna seria to też komplecik od studia JG, tym razem Tańcząc w klatce, tomik pierwszy, drugi i trzeci. Może te zamienię miejscami, to będzie łatwiej mi pokazać Wam kreskę. Ogólnie mamy tutaj do czynienia z więziennym miastem. Tak, miasto więzienne to miasto, w którym mieszkają przestępcy i w tym mieście właśnie też mieszka nasza główna bohaterka wraz ze swoim bratem i w jakiś tam sposób dziewczynie udaje się uciec. Niestety zostawiła za sobą brata i pewnie jak dziewczyna stanęła na nogi, to postanowiła wrócić po niego. I o tym ogólnie chyba są te trzy tomiki. Jak ona właśnie się wydostaje stamtąd, staje na nogi i wraca po brata i o tym, co ogólnie ją tam spotkało po drodze. Tomiki są mega grube. Ile mają? Nie, to jest trzeci tomik, więc lepiej nie sprawdzać, bo od razu zaspoileruję sobie zakończenie. Ale zobaczymy w drugim na przykład. Ile to ma tu stron?
Jak zwykle dużo białej przestrzeni, ale stron nie widać. No ale całkiem sporo, możecie zobaczyć, że to jest dość grube. 3 tomiki to nie jest jakby dużo, więc jestem ciekawa, co mnie czeka, zwłaszcza że po okładkach nie powiedziałabym, że ta seria może zawierać tak pokręconą, skomplikowaną historię. I tutaj widzimy, że jej rozwój, że w każdym tomiku jest jakby w innym wieku, bo tutaj wydaje się być dużo starsza niż na tym pierwszym. Może będzie jakąś zabójczynią czy kimś takim, zobaczymy. Już się nie mogę doczekać. A może powiemy coś więcej o stanie. W końcu to używane mangi. No to mamy tutaj tylko trochę zadarte obwoluty przód, ale to nic wielkiego. Papier jest biały, więc jestem zadowolona z zakupu. Poprzednie serie też były w bardzo dobrym stanie. Teraz coś, o czym Wam wspominałam w poprzednim haulu, tym od Gildii. Traf chciał, że udało mi się znaleźć tomiki pana Złola na Mangotece. Mamy tomik drugi. Tutaj mamy tomik piąty. Trochę nie po kolei, czwarty i szósty. Piękne, kolorowe, coś co lubię. Ale tak jak wspominałam w poprzednim materiale, będę raczej polowała na tą serię w, nie wiem, na jakiś Black Friday, na promocjach lub u Mangoteki, jak tylko się uda trafić, ponieważ tomiki są mega cienkie, ogólnie są to okruchy życia opowiadające o tym, jak pan Złol, czyli ta negatywna postać, robi sobie przerwę od czynienia zła i idzie do zoo podziwiać pandy, które uwielbia. Więc to są takie okruchy życia, raczej wyrywkowe historie. Coś na takie, bym powiedziała, odmurzenie się, nic specjalnego. Ale że uwielbiam pandy, no to oczywiście musiałam tą serię u siebie mieć. O, to jest jakiś kotek, czy mechaniczny kotek, czy coś. O, jaka panda wielka. Kreska jest dość prosta. Myślę, że to będzie fajna lektura. Z tego co wiem, to jestem chyba na bieżąco w tej chwili, bo nie ma więcej tomików, więc mega się cieszę, że udało mi się zakupić je za coś około połowę ceny, może troszkę więcej, ale niewiele. Kolorowe grzbiety, tutaj troszkę pozaginane, ale to nic. Tak poza tym są w bardzo dobrym stanie.
Nawet z takimi zagięciami to potrafią przyjść świeże ze sklepu. Kwestia złego ułożenia w trakcie transportu lub złego przechowywania i bez czytania nawet można dostać takie mangi. Ja ogólnie się cieszę, bo mogłam sobie nadrobić ulubioną serię. Jak już o nadrabianiu mówimy, a raczej mowa, no to mamy tutaj Tokyo Aliens, czyli seria, która mi się kojarzy z facetami w czerni. Tomik 6 i 8 w sumie. Teraz już nie do końca wiem, czy jestem na bieżąco, czy jeszcze czegoś mi brakuje, ale jakoś tak mam szczęście i wyrywkowo udaje mi się znaleźć tomiki właśnie na Mangotece. Chyba jeden, może maksymalnie dwa kupiłam gdzieś w sklepie. Wiem, że główni bohaterowie mają związek właśnie z kosmitami, ale jeszcze nie czytałam, więc nie wiem w jakim stopniu i jakie mają ogólnie zadanie. Ale kiedy w końcu zrobię sobie porządek i każda manga będzie miała swoje miejsce ponownie w kolekcji, to myślę, że w końcu przysiądę do tej serii i zobaczę, jak bardzo mi się spodoba. Kreska wydaje być się taka w miarę prosta, ale można rozróżnić postacie, więc nie ma tragedii. Najważniejsze, że dwa kolejne kolorowe tomiki lądują w kolekcji. Tutaj znowu lekko zadarte grzbiety, ale tak poza tym wszystko perfekcyjnie, biały papier, żadnych plam. A i tak mi się zdarzało, słuchajcie, miałam sytuację, gdzie kiedyś kupiłam coś na gildii. Coś. Co to było? A, jeden z tomików supli, słuchajcie, i <laughs> ja wyciągam tomik z kartonu, a tam przednia okładka po prostu miała dziurę na wylot. Szybko zrobiłam zdjęcie i dałam znać gildii, że dostałam taki felerny egzemplarz. I oczywiście kazali mi odesłać i bez problemu przysłali nowy. No ale mówię, zdarzają się różne wypadki. Kolejna kontynuacja, tym razem Gakko. Kurczę, tu zawsze źle przeczytam. Gakurakugai. To chyba jest kolejny shounen od studia JG, dość nowy. Jakiś czas temu na próbę kupiłam pierwszy tomik, bo oczywiście nowość, ja jestem sroka na nowości, więc nie mogłam się oprzeć i kupiłam.
Tutaj mamy dwa kolejne tomiki. Fajnie, że na każdej z obwolut jest nowa postać i żeby było śmieszniej, w sensie śmieszniej. Fajnie to wygląda, bo obramowanie jest w kolorze włosów bohatera. Pierwszy tom miał czerwoną obramówkę, tutaj mamy taką różową i tutaj szarą. To są pewnie kolejne postaci, które pozna lub z którymi współpracuje nasz główny bohater. Tak mi się wydaje. O, tu tak wygląda kreska. Nawet mi się podoba, bo wszystko jest takie jakby wyraźne i widzę, że tak powiem, na co patrzę, co nie zawsze jest łatwą rzeczą. Każdy panel ma jakieś tło, to też jest fajne. No zobaczymy, co mnie tu czeka. Może być ciekawie. Już mam w każdym razie 3 tomiki do spróbowania. Kolejna kontynuacja to jakiś czas temu kupiłam u Mangoteki tomik pierwszy. Teraz trafił mi się tomik drugi. To jest chyba też jakaś seria typu survival. Okej, tutaj tomik ma, że tak powiem, zupełnie inny opis niż pierwszy, więc nie powiem wam dokładnie, no ale mamy jakąś klasę, która chyba postanawia przetrwać w jakichś dziwnych okolicznościach. I tyle. No zobaczymy, czym to się je. Teraz mam dwa tomiki, żeby zobaczyć. Może mi się spodoba, ale jak to jest typu właśnie przetrwania, to myślę, że tak będzie. Kwestia jeszcze tego, jak jest poprowadzona historia i czy mnie wciągnie. Bo sam motyw akurat bardzo lubię. Zobaczymy, jak to tu będzie. Też w bardzo dobrym stanie tomik. Kolejne przypadkowe uzupełnienie, zapomniane przeze mnie Chainsaw Man. Co tu mogę powiedzieć? No, potem jak się dowiedziałam, że jest jakby druga część Chainsaw Mana i jeszcze wychodzi i nie wiadomo, ile będzie miała tomików, to stwierdziłam, że nie pali się i jak mam możliwość, to po prostu i okazję kupić coś taniej, to uzupełniam. Tak akurat się trafiło, że gdy przeglądałam stronę, był tam wrzucony 14 tomik, zobaczyłam, że nie mam w kolekcji, to wzięłam. Nie wiem, czy druga część jakby różni się mocno od pierwszej, czy jest tyle samo akcji, czy nie. Ale kurczę, jakoś tak nie pamiętam, żeby było aż tyle tekstu.
W pierwszej części. W sumie dawno to czytałam, ale prawie jak w Bakumanie. No w każdym razie ładny fioletowy tomik trafia do kolekcji. Nie wiem, czy teraz jestem na bieżąco, nie jestem, ale czy mam, w sensie, czy mam po kolei? Chyba tak, ale musiałabym zobaczyć, co mam na półce. Kolejna nowość też od Waneko. Podziemne Tokio. W ogóle tutaj jest ciekawy zabieg, bo może same okładki nie są zbyt przyjemne dla oka, ale mają to coś w sobie i bardzo mi się podoba ten kolorystyczny zabieg. Tu mamy niebieski napis i numer tomiku, pomarańczowy, tam różowy. Ogólnie widzę, że tu jeszcze coś mam. Dodali mi zakładkę. Podziemne Tokio. Wow. Seria prawie od roku u nas wychodzi, bo to marzec 2025. I taka pocztówka. Z tego co wiem, to rodzeństwo czy bliźniaki trafiają do czegoś takiego jak podziemne Tokio, w którym są przetrzymywane osoby, które popełniają morderstwo. Jeżeli chodzi o głównych naszych bohaterów, to nie do końca są sprawcami, ponieważ ich nauczyciel postanawia popełnić samobójstwo i właśnie przez tą sytuację ta dwójka trafia do podziemnego Tokio. No i tam oczywiście pewnie będą czekały ich różne dziwne rzeczy. Będą próbowali się stamtąd jakoś wydostać. Czyli kolejna taka seria z motywem przetrwania i z motywem ucieczki. Kreska wygląda spoko. Tak, bliźniaki. No i zobaczymy, czy mi się uda, kogo tam spotkają, jak się rozwiną. Bo w końcu, skoro się trafia na dół, to musi być jakaś droga, żeby dostać się z powrotem na górę, ale z tego co widzę, to strażnicy tam są mega creepy. Prawie jak z horroru. Ale kolorystycznie to na pewno będzie wyglądało ładnie na półce. Teraz nie po kolei, ale to nic. Jakościowo piątka z plusem, jak nie szóstka, bo nic nie widzę, żeby się tu zadziało. No tutaj delikatnie, ale to jest po prostu standardzik. Nigdy się nie ma pewności. Czyściutko i pachnie nowością. I ostatnia seria.
Adu, czyli seria, którą zaczęłam zbierać poprzez właśnie Mangotekę. Za pierwszym razem udało mi się trafić na pierwsze 5 tomików. Teraz tu mamy trochę nie po kolei, 9, 8, 7 i 6, czyli teraz mam od 6 do 9. Wiem, że wyszedł 10, ale mi się nie spieszy, skoro mam taki mały brak. Może za jakiś czas ponownie uda mi się trafić na ten tomik w Mangotece i kupić za nieco mniejsze pieniądze. Nie do końca pamiętam, o czym to była seria. Chyba to dotyczy... Niestety tutaj nie ma opisu, ale chyba mamy... Nie wiem, czy to są tylko dzieci, czy ogólnie jakaś część społeczeństwa ma jakieś super zdolności i nie do końca chyba to pasuje osobom u władzy. Nie wiem, czy oni na nich polują, czy próbują ich jakoś wykorzystać, czy zbadać. No ale jest jakiś konflikt pomiędzy jedną jednostką a drugą. I chyba o tym jest cała na razie seria. Jak mam teraz 9 tomików, to spokojnie mogę przysiąść i zobaczyć, czy to, o czym mówię w tej chwili, jest prawdą. Do tej pory nie rozumiem różnicy w zapisie między naszym krajem a na przykład Zachodem, bo oni mają coś takiego, że mają A myślnik do bez U, a my mamy zapis ADU. Więc nie wiem, czym to jest spowodowane, ale to taka ciekawostka. Jak ktoś wie, to może śmiało się podzielić w komentarzu. Jestem ciekawa, skąd to się wzięło i dlaczego. Ogólnie, jeżeli chodzi o stan, to bardzo dobre. Poprzednie 5 tomików też trafiły do mnie w idealnym wręcz stanie. Sami widzicie, że po prostu papier jest śnieżno-biały. Tomiki wyglądają na takie, jakby w ogóle nie były czytane, bo tomiki jak są czytane, to mimo wszystko zaczynają się jakby otwierać i się wyginać na boki. A tutaj wszystko ładnie trzyma się kupy. Mega się cieszę. I cóż, to był ostatni tomik, więc przejdziemy teraz do podsumowania. Kochani, to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Dajcie znać, co sądzicie o tych mangach, o tytułach, może któreś znacie, polecacie, czy są faktycznie tak creepy, jak mi się wydaje. Jakoś tak trochę kiepsko się to podpasowało, zwłaszcza że jesteśmy tuż przed świętami. Ja osobiście, no cóż, mogę Wam powiedzieć, że nie jestem jeszcze do końca pewna, czy to będzie ostatni haul, czy jeszcze 20 bodajże 8 grudnia w niedzielę będzie kolejny. Mam do wyboru haul mangowy lub reorganizację w swojej kolekcji w wersji elektronicznej. Wiecie, taki chillowy, spokojny filmik, gdzie po prostu robię porządki w swoim Excelu. Dajcie znać, który z tych filmików byście bardziej preferowali. Ja oczywiście wezmę pod uwagę Wasze zdanie. Jeżeli zdarzy się cud, to może na kanał trafi reorganizacja mang fizycznie, ale tego nie chcę Wam obiecywać, bo mamy dość taki, wiecie, zakręcony teraz okres, prezenty, święta, więc jest co robić. Osobiście no, na pewno nie zostawię Was z pustymi rękami. Od siebie życzę Wam wspaniałych, ciepłych, pełnych prezentów i miłej atmosfery świąt. Nie objedźcie się za bardzo i do zobaczenia w przerwie między świętami a Sylwestrem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.